Mówił mi, czy nie kupujemy szału. Ja mówię, przecież się kręci. Nie. Ale wszyscy na to To są malutkie. Tak jakby siły. Ja wyjdę sobie, to nie ty, oni
Słynęły z wyrobów parowa.
Dębie.
No.
Dzień.
Zamków?
Są klucze, jest ileś kluczy, tak.
A są klucze, no właśnie, bo klucze to problem.
Mhm. Są.
No witam. Po krótkich tam kilku fragmentach z giełdy w Świdnicy. Zobaczcie tutaj, co udało mi się kupić na tej giełdzie. No o dziwo, giełda rano się słabo zapowiadała. Myślałem, że będzie e, słaba, a i sprzedaż tam fajnie poszła i zakupy, no kurczę, szczerze wam powiem, że e, no wydaliśmy sporo pieniążków. I tak, pierwsze co z zakupów moich z giełdy świdnickiej to jest taki transporter opancerzony S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden, e, model pięćdziesiąt dwa centymetry, to kupiłem dla siebie. Ja mam taką kolekcję ręcznie wykonanych pojazdów. Kolekcję, to dopiero z trzeci pojazdów. E, tutaj M G, karabin. I zobaczcie, co ciekawe, cały został wykonany ręcznie, nie został e, skończony przez swojego jakiegoś tam autora. No, jest wykonany tak jakby z płyty pilśniowej. Zawiasiki, wszystko zostało wykonane ręcznie. Spójrzcie, każde szczegóły. No naprawdę kawał roboty. Zobaczcie, że nawet zawieszenie jest niezależne, tak jak jest w tym, w, w oryginalnym. Brak jest tutaj gąsienicy, ale gąsienicę ja sobie z paska klim-, klinowego zębatego już mam. Eee, zrobię to. Naprawdę kawał modelu. Zobaczcie, świetny. Mi się bardzo podoba. Ja po zakupie go postawiłem na kocyku na stanowisku, w którym się wystawiamy. I powiem wam, że pff, kurde, mnóstwo ludzi pytało o niego. Zresztą o wszystkie rzeczy, które sobie kupiłem. Bo ja to postawiłem tak w rogu kocyka swojego i naprawdę mnóstwo, mnóstwo ludzi pytało o te rzeczy, które ja kupiłem dla siebie, dla nas. Spójrzcie, zawieszenie, nawet ktoś tutaj fajnie porzeźbił. Naprawdę fajna robota. Tu wszystko działa. A to jest taka płyta pilśniowa jakaś. No i te kółka, naprawdę fajnie to wygląda. Kawał pojazdu, pięćdziesiąt dwa centymetry długości.
To jest pierwszy zakup, przechodzimy do drugiego. Kolejny przedmiot. Tutaj mamy taką podpóreczkę. Zobaczcie, takie coś. Stawiamy tylko, to się dosłownie opiera. Nie jest w żaden sposób przymocowane. I zobaczcie. Metalowa taka zabawka. Jeździec na koniu. Jakiś kowboj chyba. Tak, bo tu rewolwer widać. Cała e, zabawka jest blaszana. <clears throat> Poruszająca się tutaj koń głową rusza, jeździec głową również, koń ogonem. E, jest tak wyważona, że nie jest w żaden sposób tutaj przymocowana. A, a wszystko to się... Zobaczcie. No świetna, naprawdę. Jak dla mnie rewelacja. Następnie mamy wazon, piękny wazon w niebieskim kolorze ze złoceniami. E, spójrzcie tutaj te, e, te złocenia są w takich rytowaniach, w szlifach, e, w tym szkle. Bardzo pięknie to wygląda. Ja tam nie jestem specjalistą od szkła, ale mam kolegę, który, który się zna na tym bardzo dobrze. Nieraz mi yy, no, opisywał szkło jakieś tam i naprawdę później gdzieś tam szukając w internecie sprawdzałem, że no, trafiał, trafiał. No, wiedział po prostu, naprawdę zna się na szkle. Yy, ja kupiłem ten, <clears throat> no nie wazon, ja to powiedziałem dzbanek. To jest dzbanek. Yy, ja kupiłem to za cenę siedemdziesiąt złotych. Wiedziałem, że jest warty na pewno tej ceny, a poleciałem do tego kolegi od razu, który tam się zna na tym szkle i powiedział mi, że to jest koniec dziewiętnastego wieku. Wartość około trzysta czterysta złotych. Jak ktoś tu się zna na szkle, to proszę bardzo, spójrzcie, tutaj to szkło nawet jest takie, mm, takie nierówności widać.
Po wygięciu tutaj tego dzióbka podczas produkcji. Wazonik piękny, podoba mi się. siedemdziesiąt złotych za takie coś. Pytałem go o rwane szkło. On mówił, że to, że nie jest rwane szkło, to wcale nie znaczy, że to nie jest stare szkło, czy tam końcówka dziewiętnastego wieku. Nie jest to regułą. I lecimy dalej. Następny przedmiot. Figura z brązu. Figura kobiety leżącej nago przy dzbanie tutaj jakimś, nie wiem, z wodą prawdopodobnie. Ja jeszcze nie sprawdzałem dokładnie, co to jest za figura, co ona przedstawia, ale, ale jest bardzo ciężka. Naprawdę tutaj wysokość jest dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy centymetry, teraz dokładnie nie pamiętam, a tu chyba dwadzieścia pięć podstawy. E, figura jest sygnowana. Tutaj z tyłu Pino. Cena czterysta złotych. Też jak na takiej wielkości figura z brązu wydaje mi się cena bardzo dobra. Tutaj gdzieś po zdjęciu próbowałem znaleźć taką figurę w internecie i znalazłem tylko na Amazonie. Tutaj spójrzcie, macie zrzut ekranu. Widzieliście cenę. Nie wiem te ceny <laughs> skąd, kurde. Ja myślę, że no może tak z osiemset złotych warta. Ja zapłaciłem za nią czterysta złotych, ale bardzo ładna. Samo to, że jest to duża figura, brąz, więc na pewno nie przepłaciłem. Kolejny przedmiot, yy, nóż okopowy, szturmowy. Jest to taki ogryzek, słuchajcie, tutaj zobaczcie, no stan. Ktoś tu rękojeść przemalował, ale jest oryginalny. Skrócony, tutaj ktoś go ostrzył. Ale cena sto złotych to naprawdę jest dobra cena. W takim bardzo dobrym stanie te, te noże są warte e, około tysiąca złotych, także sto złotych nawet za taki ogryzek to wydaje mi się, że jakiś początkujący kolekcjoner z chęcią zakupi taki przedmiot.
No i tutaj mamy postać kobiety. Jest to Rut, postać biblijna ze Starego Testamentu. Po śmierci męża, e, chyba z teściową, o ile dobrze pamiętam, e, wybrała się do Judei w podróż. Jest to porcelanka. Czekajcie, ja postaram się tu przybliżyć troszkę. O. Naprawdę pięknie namalowana. Spójrzcie, każdy włosek, włos tutaj mm, jest jakby naprawdę cudo, osobno malowany. Przepięknie. Ramka jest z brązu. To nie jest mosiądz. Mosiądz jest taki jaśniejszy, chociaż, no chociaż ręki sobie odciąć nie dam, ale i jeszcze jest oryginalne, oryginalna nalepka i tu jest, że to jest napisane właśnie, że postać Rut według e, tutaj malarza. Jak on tam? Landele. Markenheim, yy, Wiesbaden. To oczywiście trafia do naszej witrynki. No więc tak, takie to zakupki się udało nam zrobić. No tutaj praktycznie wszystkie te przedmioty zostają u nas w naszej jakby kolekcji. Tyle, trzymajcie się na razie, cześć.